Z komentatorskiego stanowiska serdecznie wita Państwa Dariusz Szpakowski. Razem ze mną dzisiejszy mecz komentować będzie
Jacek Laskowski, dzień dobry Państwu.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Trener wybrał ustawienie cztery pięć jeden. Samotnie grający napastnik będzie wspierany przez przesuniętych nieco do środka bocznych pomocników. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy ze środkowym napastnikiem, do którego piłki dogrywać będą skrzydłowi i trójką w środku pola. No i zaczynają. Mamy nadzieję na dziewięćdziesiąt minut doskonałego futbolu. Po tym zagraniu gra będzie wznowiona przez bramkarza. Blisko już do bramki. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Za moment wznowią wrzutem z autu. No, może być groźnie. Szansa! Piękny gol! Spójrzmy na to z innego kąta. jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna.
Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Uderza! Gol! I mamy remis w tym spotkaniu. Dzięki tej bramce powrócili do gry, bowiem mamy remis w tym spotkaniu.
Tuż pod poprzeczką. No, ciężko jest bramkarzowi sięgnąć taką piłkę.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. I mamy wyrównanie w tym meczu jeden jeden. Piłka wyszła na aut. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Cała seria udanych podań. Wymieniają piłkę między sobą. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Bartosz Szeliga. Piękna interwencja. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu.
Blisko pole karne, może strzelać. No od razu, wrzut za... Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. Do przerwy jeden do jednego. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
No, świetna robota. Dzięki jego bramce wyrównali i udało im się do przerwy ten remis dowieść.
Będzie zmiana. Zespoły rozpoczęły drugą połowę. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. To było, no, może być z tego kartka. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Bartosz Szeliga. To troszkę tak jak przesyłka bez adresata to jego zagranie. Niepotrzebna strata. Za to zagranie sędzia ukarał zawodnika żółtą kartką.
Nie ulega wątpliwości, że arbiter miał powody podjąć taką decyzję.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Dobrze, biega. No strzela, a jednak słupek! No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Nie tylko dobrze się ustawił, ale świetnie interweniował przy tym rzucie rożnym. Posiadanie piłki remisowe, jak w całym meczu.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Interesująco. Bartosz Szeliga dzięki tej bramce prowadzą. Jestem zaskoczony, bo oczekiwałem wyrównanego meczu. Takiej przewagi w oddanych strzałach po jednej ze stron na pewno się nie spodziewałem.
Wypracowali sobie dużo sytuacji, co znajdzie pewnie odzwierciedlenie w statystykach.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Dwa do jednego to nie jest duża przewaga. Jest reakcja sędziego i popatrzmy. No bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę.
Nowy zawodnik na boisku musi zastąpić kolegę ukaranego żółtą kartką. Będzie strzelał? No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Jest okazja! Co też musi dziać się teraz w jego głowie, to była fantastyczna sytuacja.
Musi się otrząsnąć i szybko wrócić do siebie. Mecz się jeszcze nie skończył.
Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie. No na szczęście im się udało, ale naprawdę niewiele brakowało, a rezultat spotkania byłby zgoła inny.
Udało im się przeprowadzić wystarczająco wiele skutecznych akcji, żeby pokonać rywala.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.